Prosimy wszystkich o powstanie. Baczność. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
W dziejach naszego kraju mamy jeszcze jedną ważną pieśń, która w chwilach trudnych jednoczyła Polaków, a którą wszyscy znamy. Do roty!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrześć głowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w Twarz i dzieci nam Germanił, orężnie stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Po hymnie. Spocznij.
11 listopada to data o szczególnym znaczeniu dla Polski i Polaków. To data upamiętniająca dzień odzyskania przez naszą ojczyznę niepodległości. To właśnie 11 listopada 1918 roku, po 123 latach niewoli, Polska wróciła na mapę świata. Dzisiaj obchodzimy rocznicę tego doniosłego wydarzenia.
Pytać o ojczyznę to pytać o drzewo, ptaka, łąki i ludzi. Walczyć o wolność to zdobywać dla siebie i innych promyk słońca, krople deszczu, pierwszą gwiazdkę na Wigilii.
Kochać kraj rodzinny to wstać rano, modlić się, płakać i śmiać. A kiedy przyjdzie czas, czas próby i rachunku, nie żałować krwi, potu i serca. Mieć nadzieję to z odwagą mówić o tym, co boli, czego żal, co kochasz, co tracisz i co myślisz.
Zanim nadszedł upragniony dla Polski Dzień Niepodległości 11 listopada 1918 roku, kraj nasz znajdował się 123 lata pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez tyle lat zaborcy próbowali narzucić Polakom swoją kulturę, język, obyczaje, religię. Ale dzięki patriotycznemu sercu naszych pradziadów najcenniejsze wartości zostały uratowane.
Polacy, godzina powstania nadeszła. Cała rozszarpana Polska dźwiga się i wzrasta. Wszak wiecie, co się dzieje i co się kiedyś działo. Młodzi nasi są zakatowani i gniją w więzieniach. A każdy, kto czynem, a myślą tylko pragnął żyć, umierać dla Polski, jest zniszczony lub nieustannie na to wystawiony.
Odbiły się w naszych sercach i rozdarły je aż do krwi jęki zakatowanych. Polacy, wszyscy jesteśmy braćmi, nie ma między nami żadnej różnicy. Jesteśmy synami jednej matki, ojczyzny i jednego Boga na niebie. Jego wezwijmy na pomoc, a On dopomoże orężowi naszemu i da nam zwycięstwo.
W 1795 roku w wyniku trzeciego rozbioru Polska zniknęła z map Europy. Trzej potężni sąsiedzi Polski, Rosja, Prusy i Austria, korzystając z osłabienia naszego kraju, podzielili jego ziemię pomiędzy siebie i wprowadzili własne rządy. Katastrofa rozbiorów i utrata państwowości nie załamały jednak narodu polskiego.
O Matko dusz, dzień narodzenia na inny czas. Niechaj nie widzą oczy stworzenia, jak gnębią nas. Niechaj się rodzi syn najmilejszy wśród innych gwiazd, ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast. Bo w naszym mieście, które pamiętasz z dalekich dni, krzyże wyrosły, krzyże i cmentarz świeży od krwi. Bo nasze dzieci pod szrapnelami padły bez tchu. O Święta Mario, módl się za nami, lecz nie chodź tu. Jeśli chcesz już narodzić w cieniu wojennych zgliszcz, to lepiej zaraz po narodzeniu rzuć go na krzyż.
Być Polakiem. W tamtych czasach znaczyło to walczyć, a często i tracić życie za ojczyznę. W legionach polskich, u boku Napoleona, ginęło tysiące Polaków. Dzięki temu poświęceniu zostało utworzone Księstwo Warszawskie. Jednak nie była to jeszcze nasza wolna ojczyzna. Po zakończonych klęską powstaniach listopadowym i styczniowym Polacy zrozumieli, że są słabi.
Dopiero w roku 1914, gdy wybuchła I wojna światowa, po raz pierwszy zaborcy stanęli przeciwko sobie. Niestety, Polacy przymusowo wcielani do zaborczych armii znaleźli się po różnych stronach frontu.
Rozdzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz. W okopach pełnych jęku, wsłuchani w armat huk. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja, wróg twój, ty, mój wróg. Las płacze, ziemia płacze, świat cały w ogniu drży. W dwóch wrogich sobie szańcach stoimy ja i ty.
O, nie myśl o mnie, siostro, w śmiertelny idąc bój i w ogniu moich strzałów, jak rycerz, mężnie stój. A gdy mnie z dala ujrzysz, od razu bierz na cel i do polskiego serca moskiewską kulą strzel. Bo wciąż na jawię widzę i co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, wyrośnie z naszej krwi.
Decydującym etapem w walce Polski o niepodległość był okres I wojny światowej. W sercach Polaków pojawiła się nadzieja nadejścia wolności, gdyż trzy państwa zaborcze rozpoczęły ze sobą wojnę.
Polacy byli rozbici na partie i stronnictwa różniące się poglądami. Jednak z patriotyzmu i entuzjazmu, z walki i idei wyłoniła się Polska. 11 listopada 1918 roku Rada Regencyjna przekazała władzę Józefowi Piłsudskiemu, dowódcy Legionów Polskich w czasie I wojny światowej.
Wojenko, wojenko, cóżeż ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierali. Wojenko, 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 cóżeż ty za pani? Wojenko, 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 cóżeż ty za pani? Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko, pukają, wołają, puść panienko, pukają, wołają, puść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy. Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie, koledzy go nie ratują, jeszcze końmi go tratują. Kapitan z pułku wymarze, porucznik grzebać rozkaże, a za jego młode lata grają trąby tra-ta-ta-ta. Legiony to żołnierska nuta, Legiony to straceńców los, Legiony to żołnierska nuta, Legiony to wierny stos. My wiersza
Czas wolności, tak upragniony i wyczekiwany, nie był wcale łatwym czasem. Polacy byli narodem niepodległym, ale kraj wyniszczony, targany sporami wewnętrznymi, wymagał wciąż ze strony obywateli wysiłku, pracy i walki wkładanej w ugruntowanie pokoju.
My, dziś żyjący, dzięki naszym przodkom możemy w pełni docenić wolność i niepodległość ojczyzny. Jesteśmy im wdzięczni za spokojne domy i za spokojne sny. Pamiętamy o ich wielkim darze, jaki złożyli na ołtarzu ojczyzny i wierzymy, że nasze życie, praca, poświęcenie będzie choćby częścią długu, jaki musimy wobec nich spłacić.
Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździstsze i ranki jaśniejsze. Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń i ptaki w gałęziach śpiewają weselej. Być może gdzie indziej. Lecz sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza. Być może, być może, że wszystko gdzieś lepsze i ptaki, i gwiazdy, i śpiew, i powietrze, że były gdzieś nawet szczęśliwsze narody i drzewa wdzięczniejsze od wierzby u wody.
Ktoś kiedyś powiedział, że historia jest tym, co niektórzy ludzie uznają za stosowne, by przekazać następnym pokoleniom. My historię Polski będziemy przekazywać. Nie możemy i nie chcemy o niej zapomnieć. Pamiętamy i obiecujemy pamiętać zawsze.
Bez tej miłości można żyć. Mieć serce suche jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń.
Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić. O blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu. Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem, codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak rozwiana mić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Jeśli śnisz, by odfrunąć jak najdalej stąd, gdzie nie sięga ból i nie sięga wzrok, aby przestać czuć, aby przestać łkać i zapomnieć, jak nieludzki bywa świat. Spójrz w swoje lustro i powtarzaj co dnia, że warto jest wciąż walczyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Na spalonej ziemi nikt nie chce tańczyć, więc zaprzyj się siebie i spróbuj tak, bo warto jest wciąż wierzyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Płaczą niebiosa, gdy płonie ziemia, więc zaprzyj się siebie, zacznij żyć tak, by godzien istnienia był ten świat. Jeśli marzysz, by pokój był ciągle wśród nas, by ptaki nie porzucały swoich gniazd, nie czekaj, aż spalą twój dom. Zbyt piękne jest życie, zbyt piękny jest świat, więc patrząc w lustro, powtarzaj co dnia, Że warto jest wciąż walczyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Na spalonej ziemi nikt nie chce tańczyć, więc zaprzyj się siebie i spróbuj tak, bo warto jest wciąż wierzyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Płaczą niebiosa, gdy płonie ziemia, więc zaprzyj się siebie, zacznij żyć tak, by godzien istnienia był ten świat. Jeśli kiedyś zabiorą wszystko, co masz, a ciężar losu przygniecie twój kark i kiedy zwątpisz, że jeszcze chcesz żyć, nie stracisz siebie i nie stracisz duszy swej, gdy zapamiętasz, patrząc w lustro, warto jest walczyć, warto jest wierzyć, bo warto jest walczyć, warto wierzyć. Bo warto jest wciąż wierzyć, by nie legł w gruzach nasz piękny świat. Płaczą niebiosa, gdy płonie ziemia, więc zaprzyj się siebie, zacznij żyć tak, by godzien istnienia był ten świat.
Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, życząc naszej ojczyźnie kolejnych wolnych, dobrych i spokojnych lat, dziękujemy za udział w dzisiejszej Akademii.
Dziękujemy pani profesor Agacie Strzelczyk, chórowi oraz osobom, które pomogły w realizowaniu tej uroczystości, Jankowi Świderskiemu i Maksymowi Kimli. Akademię przygotowała klasa 3D po szkole podstawowej wraz z wychowawcą.